Się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz niebo nad niemiany, Bóg porzucił szczęście Twoje. Wszedł między ludku kochany, dzieląc dni trudny i znoje. Nie minęło, cierpiał niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Mało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Podnieś rękę, Boże dziecię, błogosław ojczyznę miłą. W dobrych rękach, w dobrych rękach cię wspiera jej siłę swą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Koniec.
Brawo!
Dzięki.
Brawo! Wszystko tobie.
Dzięki publiczności. Dzięki.
Brawo!
To co?